Cześć, ja się nazywam Michał Rezazadeh, jestem Irańczykiem, który mieszka w Polsce od dwa tysiące siedemnastego roku i to są wieści z Iranu. To jest projekt, który zacząłem, odkąd zaczęła się cała ta sytuacja z Iranem, ponieważ poziom dezinformacji i fałszywych informacji w mediach było tak wysoki, że uznałem, że warto, żebyście usłyszeli wieści z Iranu z pierwszej ręki, z, z, od samego Irańczyka, który ma rodzinę w Iranie i jest w kontakcie z ludźmi w Iranie i akurat mówi po polsku, więc e, zapraszam Was do e, oglądania tej serii, do wspierania po prostu tego, co robię, żebyście informowali, jakby nie chodzi mi o żadne wsparcie inne, oprócz tego, żebyście informowali, bo wydaje mi się, że ta dezinformacja po prostu jest bardzo niszcząca i e, propaganda Islamskiej Republiki też e, jest bardzo, bardzo łapana e, przez, e, przez ludzi po prostu na całym świecie, krótko mówiąc. W każdym razie obecnie, odkąd te protesty miały, bo zostały stłumione, to Irańczycy już boją się wychodzić na ulicę. Od tamtego czasu, jak widzieli, jak ludzie, których znam osobiście, których kocham osobiście, widzieli, że ktoś po prostu został zastrzelony przed ich oczami, jak widzieli, że ktoś straciło życie, stracił życie przed ich oczami właśnie na ulicy, jak widzieli te, jakby ta, tę krew, która leje się po tych ulicach, to e, uciekli od tamtego miejsca, tamtego miejsca i zostali w domach. Przez bardzo długo w oknach było, były krzyczane. No, tutaj też warto wspominać, oczywiście to już było powiedziane, ale wspomnę znowu tutaj to, że w wielu, e, przez prawie trzy tygodnie Iran był pod absolutnym blackoutem, e, czyli w całym Iranie nie było żadnego internetu. Iran był zupełnie odcię- odcięty od światowego internetu tylko z powodu tego, że e, Islamska Republika, brutalny reżim islamski, który panuje nad Iranem, który okupuje Iran od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, e, tak krwawo stłumiał te protesty, tak krwawo po prostu uci- wycisił po prostu tych ludzi, że e, właśnie wycisić, to też jest e, ich słowo, trzeba wycisić po prostu ludzi, którzy robią zamieszki. Jakby to jest ich propaganda, że, że my Irańczycy, jakby nasze pragnienie wolności e, jest o tyle, o tyle jakby taki lekko ważący, albo nie, jest o tyle po prostu płytki dla nich. My wszyscy jakby nasze, to nasze pragnienie wolności jest o tyle płytka, o, o tyle płytkie, że e, oni nazywają Irańczyków, którzy wychodzą na ulicę, którzy ogłaszają te swoje potrzeby e, elementami, elementami Mossadu i Stanów, e, elementami właśnie z Zachodu, które robią zamieszki w Iranie. Więc e, właśnie według <coughs> Islamskiej Republiki e, w Iranie Zachód, e, a i oczywiście wszyscy, którzy umierają właśnie w tych protestach, to wszystkich e, zabił właśnie Zachód, czyli terroryści z Zachodu. Zabili wszystkich, którzy umarli w tych, e, na tych ulicach Iranu. Właśnie to jest ich propaganda i że my wszyscy jesteśmy terrorystami, dlatego że mówimy o tym, że chcemy usunąć radykalne, e, religijne państwo, które po prostu władze, które na, panuje nad Iranem. Po prostu jakby chcemy tych fanatyków się pozbyć i dlatego jesteśmy, wszyscy jesteśmy po prostu elementami Mossadu i Stanów i tu i tam. E, I dlatego i ci ludzie, którzy robili protesty, to e, właśnie są e, zatrudniani przez, e, przez Izrael i przez Stan- U S A. E, no i pytanie się pojawia w, w głowach Irańczyków, że jeśli e, jakby tych jakby pro, ci protestujący, którzy jakby wy nie widzicie jako protestujący, albo jakby ich scenariusz nie trzyma kupy. Oni mówią, że my, którzy weszliśmy na ulicach, jesteśmy, jesteśmy e, z, jakby elementami zamieszków, że chcemy robić zamieszki w Iranie i że to są wszystko, jakby to, co knuje Izrael i U S A i że my wszyscy jesteśmy przez nich zatrudnieni. E, I ci, jakby ja też siebie mówię, dlatego że gdybym był w Iranie, to na bank byłbym też na tych ulicach. Jakby nie mógłbym pozostać obojętny wobec tego, co się dzieje w tym kraju. E, I to jest jedyna rzecz, za którą moi rodzice są bardzo wdzięczni, e, że wysłali mnie i mojego brata na, za granicą. Bo widzą, teraz moja mama widzi, jak codziennie chodzi na e, ceremonię, na jakiś pogrzeb tego i tamtego. I widzą po prostu, co się, co się stało z młodzieżą, z, z synami i córkami ludzi, z młodymi e, chłopakami i dziewczynami. Widzą jakby, co się dzieje i oni codziennie chodzą właśnie na jakieś pogrzeby, na jakieś e, w Iranie nie, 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 e, nie celebruje się tylko pogrzebu, a nie celebrować, jakby nie, nie zgromadza się tylko z powodu samego pogrzebu, ale jest jeszcze ceremonia z po okazji trzeciego dnia po pogrzebie, z okazji piątego dnia w niektórych regionach, w okazji siódmego dnia i czterdziestego dnia. Więc non-stop w Iranie dzieją się. Zaraz będzie właśnie czterdziesty, e, czterdziesty dzień niektórych z tych, e, z, z tych osób, które właśnie oddali życie, jak za, za jakiś tydzień, dwa tygodnie będzie. Więc e, wyobraźcie sobie, jakby dokąd my zamierzamy z tym wszystkim. Jakby ja totalnie tego nie rozumiem. Jak można, jak można nazywać ludzi, jakby swoich obywateli, nazywać terrorystami? No i mówią, dobra, wracam do wątku. Mówią, że wszystkich protestujących, którzy, którzy, którzy umarli, to zabił ich, zabili ich terroryści. E, dobra, to teraz pytanie Irańczyków. Jeśli terroryści ze zachodu przyjechali do Iranu, dobra, nawet nie będziemy kwestionować, jak, jak wy ich wpuściliście. Jeśli terroryści, terroryści przyjechali do Iranu i e, czy nie wiem, uzbroili się jakoś wewnętrznie, bo to Iran to jest jednak policyjne państwo. Jakby my nie mówimy o, nie wiem, jakimś zachodzie, gdzie e, można mieć broń i tak dalej. Iran to jest policyjne państwo, jakby wszystko jest sprawdzane kilkakrotnie. Jak wjeżdżasz do, do kraju, nawet twój, tw- twoja walizka jest sprawdzana, czy nie nosisz tam wódkę, czy, czy coś. Nawet o tyle oni sprawdzają wszystko. Więc jeśli do tego policyjnego państwa weszli terroryści uzbrojeni, że zabijali naszych, właśnie naszą młodzież w kraju, to dlaczego? E, to jest pytanie właśnie Irańczyków, na które nie, nie znajdują odpowiedzi. Dlaczego, jeśli jakaś rodzina idzie do was odbierać ciało swojego dziecka albo ciało swojego członka rodziny, to e, dlaczego wy od tej rodziny chcecie pieniądze za koszt kuli, jakby, która, e, która została, została, którą została uderzona jakby te, to dziecko albo ten członek rodziny? Żeby móc odebrać ciało swojego dziecka, to trzeba płacić. Trzeba płacić e, Islamskiej Republice, żeby oni oddali ciało, które będziesz mógł e, pochować. Więc my mówimy tutaj o brutalności, które jest po prostu jakby przekracza wszelkie granice. Tutaj przekracza wszelkie granice, jakby to jest tragedia, to jest masakra, to jest to, co się dzieje w Iranie, jest porównywalne do Holokaustu na Irańczykach. To, co robi Islamska Republika z ludźmi, z ludźmi, którzy zwyczajnie chcą po prostu żyć, chcą prowadzić godne ze sobą życia, to jest, to prawo jest im odbierane. I w momencie, kiedy idziesz jako rozpaczona po prostu rodzina, idziesz odebrać ciało swojego dziecka, to mówią, że nie, dwa tysiące dolarów, czy nie wiem, dziesięć tysięcy dolarów, to już zależy od tego typa, gościa, który tam stoi pewnie i nakazuje, ile chce.
Że musisz dać tyle pieniędzy, żebyśmy oddali ciało, bo to jest koszt bul- buletu, tego, tej kuli, która jest w jego ciele, która została zmarnowana na niego. To jeśli terroryści zabili, to czemu jakby Islamska Republika chce te, ten koszt tego, e, tego strzelania? Jakby tutaj, tutaj właśnie Irańczycy dochodzą do po prostu nieporozumienia. Że no dlaczego? Skoro, skoro to znaczy Irańczycy oczywiście nie są głupimi ludźmi, są świadomi oczywiście. Irańczycy wiedzą, że oni sami to knują i sami to wszystko e, chcą po prostu grać na naszych emocjach w ten sposób, że ta Islamska Republika sama w sobie taki, takie rzeczy wyprawia i ma świadomość, że sami zabili tych ludzi i sami teraz chcą, więc w ten sposób oszukują własnych obywateli. Albo jeśli nie masz pieniędzy, musisz przyjść, e, podpisać, że twoje dziecko należało do jakiegoś, nie wiem, do korpusu strażników rewolucji i oddało życie za swój kraj, że jest męczennikiem państwowym. To jest oczywiście opcja, opcja, która e, bardziej się opłaca w momencie, kiedy jesteś e, w takim, e, w takiej trudnej sytuacji. No i oczywiście dodajesz się wtedy do ich statystyk, jakby oni mówią, że o, męczennik z korpusu strażników rewolucji, że, który został zabity przez terrorystów. Więc wtedy znowu Islamska Republika pójdzie do góry, jest po prostu bardziej e, jakby w swojej narracji, jest wtedy bardziej wychwalana. E, więc to są po prostu takie knucia, to są takie, takie nie wiem, szukanie drugiego dna po prostu w, w człowieczeństwie, że no, tak jak Sahar mówi, ręce opadają. Jakby ja nie wiem, jak, ja nie wiem, jak można być takim okruci, okrutem, okrutnikiem. Takim po prostu ci ludzie, którzy tam pracują. Jakby na początku ja, na początku jak przyjechałem do Polski i egzotyzowałem sobie Iran, mówiłem, że a, no pewnie te urzędy, w których e, dokonują karę śmierci, no na pewno jakaś pani Krysia tam pracuje, mówi, że a nie, tutaj tylko baty na plecach dostaniesz. Na karę śmierci musisz pójść na drugie piętro. Ja, ja tak na początku kiedyś, e, jak z Polakami rozmawiałem, tak egzotyzowałem Iran, że tak, Iran jest takim krajem, ale teraz te egzotyczne po prostu jakby pokazują swoją prawdziwą twarz. Jakby dochodzi już do tego. Jest rzeczywiście tam pan, jakiś tam człowiek, który dokonuje to wszystko na nich. Które prosi ich e, tak bezczelnie o pieniądze za bulet. Jest rzeczywiście taki człowiek, który jakby ma, ma już o tyle wyprany mózg, który zmusza rodzinę do przepisania swojego dziecka do korpusu strażników rewolucji, jeśli nie, jeśli chce ciało.
Więc jakby system, który oni prowadzą w tej Islamskiej Republice, jest absolutnie odjechanym systemem niż nasz, nasz, niż nasz kręg cywilizacyjny, niż nasze po prostu <coughs> wartości. Więc my mówimy tutaj o bardzo, bardzo trudnych tematach. Jakby Irańczycy nie mają się dobrze. Irańczycy teraz, teraz po tym wszystkim właśnie, jakby moi rodzice to, co widzieli na oczy i to, co przeżywają, to jest po prostu jakby nikomu nie można życzyć czegoś takiego. I warto zaznaczyć tutaj, że zarówno moi bliscy w Iranie, jak i inni Irańczycy, których po prostu obserwuję z Iranu, jak tylko dostali dostęp do, e, do internetu, zaczęli, e, zaczęli, e, zaczęli e, postować znowu. Za, za, znowu zaczęli wyrazić to, że nie są zadowoleni, repostować różne rzeczy, że to, co to ma być, Islamska Republika zabija tyle ludzi i tyle ludzi chciało zmianę i co się stało i co się stało. To jest odwaga. To jest odwaga, żeby żyć w tak policyjnym państwie, że boisz się, jak pierwsze dni, jak tylko umożliwili e, telefonem dzwonić, jakby na kartę SIM dzwonić, dokona- takie drogie połączenia, e, takim e, na kartę SIM dzwonić do Iranu, to my baliśmy się cokolwiek powiedzieć z rodziną. Tylko jakby jedyne pytania to było to, że nie wiem, w trakcie trzech czy dwóch minut rozmowy, to tylko jakby odważyliśmy się tylko powiedzieć, czy żyjecie, jak się macie, jak się czujecie. Tyle, nic więcej, nic o polityce, bo baliśmy się. No ale ten strach, ten strach nie wytrwał długo, bo już znowu Irańczycy okazują swoją niechęć do Islamskiej Republiki i z samego Iranu. I ci Irańczycy, którzy żyją w sercu Ira- Islamskiej Republiki, żyją w sercu Iranu. Tutaj znowu pragnę rozdzielić Islamską Republikę od Irańczyków, od Iranu, bo Iran ma inne znaczenie. Islamska Republika nie jest dla mnie żadnym domem, żadnym państwem, które szanuję i żadnym po prostu krajem, do którego wrócę. A Iran, chętnie odwiedziłbym Iran w przyszłości. Tylko mam nadzieję, liczę na to, liczę na to, jeszcze mam nadzieję, jeszcze moi bliscy, czy w Iranie, czy w Polsce mają nadzieję, czy gdzieś indziej za granicą, mają nadzieję, że Iran się uwolni od tego zła. Od tego zła, która po prostu kieruje, które kieruje, kieruje tych fundamentalistów, którzy kieruje tych, e, tych fanatyków, żeby mieli naszą krew w słoiku. To też jest irańskie przysłowie. Żeby po prostu mieć młodzież tak bardzo w garść, żeby młodzież nie mogła mówić. Żeby nie mogła wyrazić to, co chce.
Żeby mogła docenić młodzież, irańska młodzież, żeby mogła docenić wolność słowa za granica, słowa za granicami Iranu, a nie w samym kraju, w samym Iranie. Dlatego, że gdyby pojawiłby się taki jak ja w Iranie, może by to trwałoby to dwa dni. No i byłby po mnie. Właśnie. Więc e, tutaj jeszcze anegdota tylko z ludzi jakby, którzy brali udział w teledysku Happy. Nie wiem, kojarzycie tę sprawę czy nie, ale to też była głośna sprawa, e, że nie wiem, pięciu, pięcioro Irańczyków brało udział w takim teledysku, które było wiralowe, nazywał się Happy, wydaje mi się, ta piosenka, i e, autor tej piosenki prosił, żeby każdy z całego świata wysłał jakieś nagrania, kiedy śpiewa tę piosenkę. No i Irańczycy zaśpiewali i nagrali się. I tylko z powodu tego, że tam byli kobiety i mężczyźni, tańczyli i tak dalej, oni zostali porwani i zamknięci w więzieniu. Wyobrażacie sobie to? Jakby my nie rozmawiamy o idealnym państwie, gdzie można powiedzieć wszystko i my nagle e, widzimy się, mamy jakieś na zachodzie i uważamy, że musimy, musimy zmienić reżim w Iranie. Nie. Jeśli ja się odważę, żeby mówić do was w ten sposób o kraju, w którym ja się wychowałem, urodziłem, wyobraźcie sobie, jaki jest poziom tragedii tam. Z czym borykają się Irańczycy, którzy już tam mieszkają. Bo ja się borykam tylko z rozmowa- tymi rozmowami i tymi widokami, które codziennie pojawiają się przed moimi oczami. I losem tych pięćdziesięciu tysięcy osób, które zginęło w tej drodze wolności. I wiem, że, że Polacy rozumieją tę potrzebę wolności. Że wiem, że Polacy nie, nie odrzucają, w Polsce nie odrzucamy e, tej chęci wybierania przez nas. Nie odrzucamy tego, żeby, żeby mieć wybór. I to jest piękne w Polsce, że ja mogę dopiero w Polsce korzystać z mojej, wo- mojej wolności słowa. Tego nie miałem w Iranie i bałem się w Iranie mówić cokolwiek. I nawet jakiś czas temu bałem się, żeby rozmawiać z moimi rodzicami na tematach bardziej delikatnych. Ale teraz już to jest inny, inny, inny moment. Teraz już tyle ludzi zostało zamordowanych, że Irańczycy już nie mają nic do stracenia. Jakby dokąd jutrzejszy Iran ma zamierzać? Bez tych wszystkich ludzi, bez, bez tych pięćdziesięciu tysięcy nadziei na jutro.
Jakby rozmawiamy o ludzkim życiu. I boli mnie to. Boli mnie to, że właśnie ta potrzeba jest e, nasza, nasza potrzeba wolności jest e, mocno upolityczniona, że jeśli mówimy o tę potrzebę, to jesteśmy agentami Mossadu, że jesteśmy to i tamto. Gdybym był agentem Mossadu, to pew- najprawdopodobniej nie byłbym tutaj teraz. Jakby robiłbym coś innego. Pewnie na jakichś Hawajach. Jakby wydaje mi się, że to inaczej wygląda świat niż te teorie spiskowe, niż, niż te, które, którzy niektórzy mają w głowach. Dziwi mnie to. Zwyczajnie mnie to dziwi i staram się, staram się nigdy nie patrzeć na ludzi, na potrzeby, na, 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 przez pryzmat e, polityki, bo zawsze uważam, że polityka jest coś, co nie ma, nie ma litości po prostu. Natomiast no, najwyższy czas polityka też doszła do mnie. Ja, ja nigdy nie rozmawia- rozmawiałem, nie byłem zaangażowany w żadną sprawę polityczną, ale widzę, że już ta polityka właśnie irańska to y, jest już tuż przy mnie, więc wciąż tak naprawdę w to nie wierzę, y, że, że to potrwa, bo ja nie jestem człowiekiem, który chciałbym w ogóle rozmawiać o polityce, chciałbym, jakby ja, ja lubię żyć i nauczyłem się kochać życie w Polsce. Więc e, pragnę o tym, żeby wrócić do normalnego życia, ale w tej chwili nie da się. I z tą sytuacją Iranu nie da się. Po prostu. I mówi to zwykły człowiek z Iranu, który do tej pory ma irański pa- paszport, na którym jest napisane Islamska Republika i to żadnemu Irańczykowi się nie podoba. Nawet tym religijnym. Bo nawet moi religijni znajomi, z którymi się, z którymi studiowałem w Iranie, teraz też chcą zmiany. Też są po stronie, po stronie Pahlawiego i chcą po prostu, żeby to się skończyło. Bo to, co się dzieje w Iranie, to nie jest do wyobrażenia przez nas. Po prostu. Dziękuję.